Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z From Dusta. Chociaż oczywiście ciężko mówić o kolejności podczas gdy jest to dopiero drugi odcinek. No ale już z przyzwyczajenia mówię, że witam was w kolejnym już odcinku. Ostatnio skończyliśmy chyba właśnie w tym miejscu. Tsunami is coming. Zbuduj pierwszą... Okej, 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 już buduję. Jak to się tam robiło? Klikało się chyba tak? Nie, nie, nie. Chwila. Musiałem ich zaznaczyć? Kurde, nie pamiętam, bo wiecie co, już... Już dawno... O, tak, spację musiałem kliknąć. E, dawno, dawno nagrywałem w ogóle już From Dusta. I zapomniałem podstaw tej gry. Wiem, że lewym się bierze, a prawym stawia. I teraz wiem, że spacją wykonuje się też jakieś tam czynności. E, naszą e, gromadką ludków. Dobra, zbudowali mi tu wioskę. Ja im tu zbuduję most do kolejnej wyspy, bo na pewno nam się to przyda. Fajnie wygląda to. Chwila. E, szaman, coś tam, tsunami, coś tam, coś tam, tsunami, coś tam. E, dobra, czyli mamy iść prawdopodobnie do tego totemu, który tam jest. Czy to nie totem, to jest bardziej jakiś kamień. E, mamy się prawdopodobnie do niego udać, żeby uratować... Uratować. <laughs> Żeby uratować... <laughs> Co? Co? What the fuck? Uratować. Żeby uratować e, naszych ziomeczków przed, e, przed tsunami, wielką falą wody, która mm, e, pojawi się za dwie minuty i dwanaście sekund. E, czyli bardzo szybko musimy nacelować ich na... O, właśnie tutaj. O, właśnie mamy ich nacelować na ten totem. Idzie już ktoś tutaj, czy nie? No idź, idź, szybciutko. On na spadochronie? Co, co to jest za spadochron? Czy to latawiec jest jakiś? Wygląda jak latawiec, albo... O kurde, przecież masz tu przejście, byś się przycisnął przez to. No jeszcze! Jezu, idź! Co za ludzie? Przecież mogłeś to przejść, nic by ci się nie stało. Zobacz, jak tu płytko jest na dole, woda w ogóle nie jest ruchliwa. Ale nie, oni się boją wody, oni tylko lądem podróżują. Aha, kurde, bo tu też będzie musiał przejść, nie wiem, czy mu się uda. A... Zablokujmy to przejście tu. No skądś piasek bym wziął. Gdzie tu się da piasek wziąć? Okej, stąd weźmiemy.
Kurde, jak opornie ta myszka moja chodzi tutaj w tej grze. Ale nie, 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 nie przepłynę przez wodę, nie. No dobra, chociaż jest pod takim e, dużym... E, pod dużą taką, nie wiem jak to określić. Mm, no leje się ta woda, może dlatego nie chcę przejść. No pomódl się teraz szybciutko. Ja ci tutaj zrobię przejście, żebyś nie, nie jęczał znowu. No śmigaj szybko. Zaraz cię zaleję. Kur... Wiedziałem. No i co mam ci teraz poradzić? O, żeż mordę, a go potelepało. <laughs> Co ja robię z tymi ludźmi? Ej, biedaku. Jezu, biedny ludzik. Matko święta, jeszcze to tsunami nadchodzi. Chwila, gdzie jest to tsunami? Ej, gościu, weź się tam zatrzymaj na tym. Co teraz? Chwila. Eee. No, będę miał je jakoś zatrzymać, żeby nie zalało nam wysp, tak? Tylko jak to zrobić? Ej no! No nie! No zalało, no. Cholera, nie udało się. Jak to zrobić? Mm. Mm. Game over, no dobra. Lewy control, żeby zrestartować. Dobra. O! Nie wiem, jak to zrobić. Tam coś pisało, kurde, tylko jak to użyć? Zapomniałem. No dobra, wyłaźcie już z tej dziury, cholerne. Pamperki. <laughs> Dobra, szybko robimy ten totem. Już wiem, co to jest za poziom.
Berjalama kaminenu bawa kami makinamu dunkum ya berkutan ge mamaji masi bergatar duniani.
Nie, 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 dobra. Szybciej. Ok. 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 Biorę to. Śmigajcie do totemu. Ja tutaj już szybko wam robię przejście, żebyście nie jęczeli zaraz. Okej. Tu już chyba przejdziecie. Nie chcę tej wody tutaj. Kurde, zalewa tą wodą.
No wiem, wiem, że tu jest ten totem i wiem, że mam tam pójść moim ludzikiem i wiem, że nie może zginąć i wiem, że mam uratować wioskę przed tsunami, no. Ah. Tylko pierw mi tutaj most niech się wybuduje. Dobra, już powoli się chyba udaje. Ok, ok, ok. To ty już się tutaj wybieraj do, e, do twojego totemu, a ja już ci tutaj buduję kolejny most. A chwila, czy dałoby się w ogóle to źródełko? A nie, bo tam jest wodospad, cholera. Hmm, jakby to zrobić? No muszę tak czy siak ten most zbudować tutaj. No, co ci jest znowu? Ja! No znowu cię zalało, no. Przecież szybciej chodzi, a nie. Obija się jak. O, chyba mu za dużo tam zrobiłem. Tu mu trochę dosadzimy. No przecież możesz przejść. Idź szybko. To! Jaki idiota! Niech cię, chłopie, dunder świśnie. No jeszcze nawet nie może wylądować. I gdzie ty popłyniesz teraz? No i co mam z nim zrobić w ogóle? O, żeż w mordę, zginąłeś. O, żeż kurde, zginął nam chłopak. Dobra, to kto inny niech pójdzie. Idzie ktoś tam? Idzie, idź szybciutko. No jeszcze nie. Nie radzę sobie w tej grze. Ale tak było z Chunkiem dwa też na początku sobie w ogóle nie radziłem.
Dobra, już ci robię drugie przejście, chłopie. Bo masz mało czasu, zanim przyjdzie tsunami, a musisz uratować swoją wioskę. Swoje matki, siostry, braci, córki. Wszystkich musisz uratować. Już ci tu buduję tamę. Wow, wow, aż mi się tutaj ten ee, pop filtr mój prowizoryczny zepsuł. Idź tam szybko, wysysaj tą moc, bo nie zdążę. Wysysasz? Wysysasz, dobra, jeden, dwa, trzy. This totem has no power. O nie! No! No! I znowu będę musiał to przechodzić. Ale jak to nie ma powera? Co to znaczy, że muszę iść do innego, czy jak? Jest to jakieś inne? Fuck this shit! Jakie gówno zasrane, normalnie. O! O! Gówno, gówno, dupa, gówno. A! Wychodźcie. Spokojnie, ja się na was nie denerwuję, wychodźcie. Teraz ty poopowiadaj sobie, tak, poopowiadaj sobie, bo wiem, że potrzebujesz, żeby mi poopowiadać, bo ja wiem, że ty dużo rzeczy wiesz i musisz mi poopowiadać wszystko, wszystko, co wiesz.
Terjalama kami nembawa kami. Lakini namu dunkum ya berkuton.
Ale zrób to szybko, proszę ciebie, bo już się denerwuję.
Ge mamaji masi bergatar duniani.
Okej, okej, okej. Okej, okej, okej. Okej, okej, okej. Spacja. Teraz tak. Robimy tutaj most. No jak to nie ma piasku? Jest tu piasek przecież. Pier... O, dobra. Bo budowali tą wyspę, e, tą e, wioskę, dlatego nie mogłem tego zrobić. Okej, już, już idź tu, już. Najlepiej już, już, tak. Najlepiej już idź. Jak najszybciej. Dobra, jeszcze mi pokażcie, że ten kamień istnieje, bo w ogóle nie widziałem, że on tam jest. Tym bardziej, że napierdala w niebo jakąś e, laserową... Laserową, nie wiem czym. Jakimś laserem w niebo napitala. Tym bardziej nie widziałem tego, że ten, ten totem tam jest. Tu sobie tamę wybuduję. I niech mi ta tama w końcu zadziała.
Czy może ja powinienem mu zabrać tej wody jednak trochę? Idź szybko! Idź! Tak. Tak, o to mi chodziło. A jakbym mu zabrał stąd wodę, to co by się stało? Dobrze! Przeżyłeś, mistrzu. O to chodzi. Dobra. Eee, tu ci jeszcze troszeczkę się zalało, to ci już poprawiam. Zobacz, całą wodę dla ciebie wziąłem. A nie, dobra. W każdym razie. Ale chciałem. Było blisko i bym ci zabrał całą wodę. A nie, przechodzisz. Dobrze, dajesz radę. Przełaź, przełaź, szybko, szybko, szybko. Dobrze, dobrze. Co za gostek. Idź, gościu, szybko. Zanim się nie rozmyślę. Twój Bóg jest miłościwy. Pozwala ci przejść do wyspy z powrotem. Zabiera, zabiera ci wodę spod nóg. E, when the... Co? Teraz jak użyć tej umiejętności? Chwila, jeszcze zobaczę sobie w opcję. Czy jest możliwość tutaj zobaczenia w opcję? Control. Um, movement. Okej, tu movement muszę zobaczyć. Mam scroll. Um, actions. Grab matter. Uh, zoom toggle. Power up, power down, power left, power... Co? Ja ci nie mogę. I co mam zrobić? Chwila.
Sekarang tidak lagi musuh kita. Ya di duniani waku laki-laki. Waja kijiji tanpa rasa takut.
Co? A, bo on musiał wrócić do wioski, żeby wtedy ten totem zadziałał i żeby e, wioska mogła się e, chronić, bezpiecznie przeżywać każde tsunami i wszystkie wodne anomalie. Rozumiem. Chyba.
Ale chwila. Czy ja to dobrze zrozumiałem? Jeśli nie, to do, jak w tym odcinku nie przejdziemy żadnej mapy, to się zdenerwuję i normalnie do następnego odcinka będę musiał przeczytać jakąś, no nie wiem, jakiś poradnik do tej gry. Zabiorę im wodę z tsunami. No nie udało się. Dobra, teraz zobaczymy, czy się uda. Uwaga, uwaga. I... No proszę, no proszę. O to chodzi. Tak się to robi. Działa chyba. Czy nie działa? Działa, pięknie, okej. Tsuna... Jakby w dzisiejszych czasach normalnie takie umiejętności potrafili szamani jacyś stworzyć, to normalnie bym był pod wrażeniem. No trudno, nie, w dzisiejszych czasach nie potrafią, no ale... Ale tu nam się udało i pięknie ocaliliśmy naszą e, wioskę. Ale chwila, coś tam jest na górze. Znowu jakiś licznik jest, ale do czego on odlicza tym razem? Bo tu widziałem drugi totem, czy on ma coś z tym wspólnego? Czy ja muszę się dostać teraz do tego totemu? Czy mi się wydaje? No mam nadzieję, że... Kurde, muszę się dostać do drugiego totemu. Okej, dobra, to szybko to zrobimy jakoś. Eee, okej. Dobra, muszę iść do drugiego, na pewno muszę iść do drugiego. Tylko kurde, strasznie nieintuicyjnie działa moje e, budowanie wysp. To znaczy budowanie tych mostów tam i wszystkiego. A, mam zbudować! Wire! Wire! Tu są ludzie jakieś. Ale chwila, oni tam muszą dojść? Jak wy chcecie tędy dojść? Przepłyniecie? No jasne, taki długi most! Ale to jest chyba niewykonalne. Jak wy chcecie to zrobić?
Czy to się uda? Czy wasz plan, moi ludzie, się uda? Czy wy wymyślacie po prostu, żeby mnie zdenerwować? Kurde, jakby się nie dało przejść inną drogą, tylko muszę budować taki wielki most. Łódki byście sobie wymyślili. <laughs> A nie <laughs> swojego boga tak nęcić. To wy powinniście myśleć, nie ja. Jezu, jak zbuduję ten most, to będę naprawdę dobrym bogiem. No co help me, przecież dajesz radę przejść dalej. Tam jeden przeszedł. A ty nie możesz? Oh, Dobra. Mamy już kawałek tego mostu. Jeszcze kawałek. Czy starczą nam cztery minuty? Powinny starczyć, no ale... Z moimi umiejętnościami budowy w From Duście to może być troszeczkę ciężej, ciężej, ciężej niż mi się wydaje. Na chwilę obecną. Okej, tu jeszcze kawałek. Ale nie, całkiem dobrze mi to idzie. Na razie jeszcze żaden e, ten ludzik nie wpadł do wody, więc jest dobrze. To wam jeszcze zwiększę to. A tobie co? Wszyscy poszli, a ty nie możesz, nie? Czy ty wracasz skądś? Co ty robisz? Chłopie! Nie denerwuj Boga, bo ci w dzieciach nie wynagrodzi. <laughs> No szybciutko już róbcie ten totem. I co ja tu mam jeszcze zrobić? To będzie koniec, czy nie? A nie, będzie drugie tsunami i musi być tutaj też wioska. I pewnie ta wioska też musi mieć... Kurde mać. To ja już zacznę budować. Tamę. Nie, jeszcze jeden totem? What the fuck? Jeszcze jeden? Ja pierdyle. Dobra. Damy radę. Wierzę w was, moi ludzie. Wierzę, że damy radę. Tylko musimy się sprężyć, żeby nam to wyszło. Pięć osób jest potrzebnych do tego. Ja. Dobra. Szybko róbmy ten most tutaj. Czemu tamtędy chcecie iść? Ja nie chcę tamtędy iść. Jezu! Zachcianki normalnie małych misiów. Mają tutaj most, im buduję, to nie. O, idą naokoło.
No, przecież ci buduję. Jęczą na okrągło. Tylko im coś nie pasuje ciągle. No to teraz są znowu tamtędy, no. Normalnie jakbym takich miał podwładnych swoich, wierzących, to bym normalnie ukatrupił na miejscu. Ja bym nie miał, nie miałbym żadnej litości. Wziąłbym, zrobił jedną wielką apokalipsę i bym takich ludzi normalnie zmiótł z powierzchni ziemi. No, myślcie trochę, robię wam jeden most, idziecie na miejsce, w którym chcecie drugi, robię wam drugi, to idziecie z powrotem na pierwszy. No to... To jest coś gorzej niż debilizm. To jest ultra debilizm. No idźcie, że! Co mam wam jeszcze zaproszenie wysłać? No jasna cholera. pięćdziesiąt osiem sekund mi zostało. Jak teraz mi nie wyjdzie, jak teraz mi to kurde nie wyjdzie. O, idą, idą, idą. Ale idźcie trochę szybciej, a ja trochę szybciej będę budował. To może w grupie siła, wiecie. Może nam się uda. No, przecież masz zrobiony, no chłopie, pomyśl trochę. Szybko. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Idźże szybciej, no jedna nie uda... Spacebar, spacebar.
Apakah kita haka segera media dahulu zamani?
Okej, coś się chyba udało. Jakieś sanktuarium.
Atau rebang raksasa dia menyapu semua?
Co? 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 Jest! Udało się! Udało się! Tak, o to chodzi. Pięknie. Kolejny poziom przed nami. Wydostają się. Tak jest. Zawsze ta sama animacja. Pięknie. Okej. Okay. <laughs> Myślę, dobra. Nie było najgorzej, udało się. Za trzecim razem do trzech razy sztuka. E, pierwsza moc, okej.
Setidak sebagai sisa-sisa zamani.
Okej, pogadaj sobie, a ja już kończę w tym czasie odcinek.
Lagi melekat tapi kita bahaya.
Dzięki wam wielkie za obejrzenie, jeśli wam się <laughs> udało wytrwać do końca. Ja, ja ledwo sam wytrwałem do końca. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie wszystko, co chcecie. Do następnego razu. Na razie, cześć, pa pa.